Moi drodzy, witajcie, to jest kanał Epafras i to jest kanał, w którym rozmawiamy o książkach, w którym rozmawiamy o materiałach chrześcijańskich, w którym rozmawiamy i poznajemy kolejne aspekty życia chrześcijańskiego przez literaturę, no bo w końcu prowadzę wydawnictwo i księgarnię chrześcijańską. Kochani, dzisiaj mamy gościa specjalnego, który siedzi po drugiej stronie. Siedzi trochę niewyraźnie. Trochę już go wyśmiałem, że nagrywa wodą z kolana, ale widać go, <laughs> widać, że to on, widać, to Fabian Błaszkiewicz. Cześć Fabian, witaj. Dla tych, którzy cię nie znają, to ja sam w jednym zdaniu po prostu powiem. Fabian jest autorem, jest biblistą, jest nauczycielem Słowa Bożego, jest moim dobrym przyjacielem, jest kimś, kto zaczął i prowadzi już od 5 lat kanał na YouTubie o nazwie Tajemny Plan, a od tego roku rozpoczęliśmy inicjatywę książkową Biblioteka Tajemnego Planu, o której też dzisiaj będziemy rozmawiać. Ale pomimo tego mojego krótkiego wprowadzenia, Fabian, czy mógłbyś odrobinę o sobie na początku powiedzieć, dla tych, którzy jednak mogą jednak ciebie nie znać z jakiegoś powodu? A słuchają tego kanału, co byłoby dziwne, ale nieważne.
Mogę, zacznę od tego, że ja niczego tutaj nie nagrywam, Tymek. Ja się tylko z tobą łączę przy pomocy wody z pralki, czy tam z kolana, czy jak to tam nazwałeś, ale ja tu niczego nie nagrywam, więc to może niedługo ta jakość się zmieni. Na razie jest jaka jest. Ważne, że mnie słychać, ważne, że mnie widać mniej więcej.
Dokładnie.
Nie wiem, na ile ktoś miałby mnie nie znać po tym, co ty teraz powiedziałeś, co ja jeszcze miałbym o sobie dodawać. To jest dokładnie to, co robię. Prowadzimy kanał Tajemny Plan. Na tym kanale zasadniczo nauczanie biblijne, regularne nauczanie Biblii, nauczanie tematyczne, nauczania takie, powiedziałbym, także kaznodziejskie. <clears throat> Więc do tej Biblii, do teologii dołożyłbym jeszcze właśnie takie kaznodziejstwo zapewne. Nie chciałbym się przedstawiać swoją przeszłością. Ludzie czasem tak robią, że są ex kimś tam, pro coś tam, że byli gdzieś tam. No ja jestem dzisiaj tym, kim jestem. Czasem się niektórzy przedstawiają swoją przyszłością, tak, że zmierzają ku czemu. No nie, to jest dokładnie to, czym ja się dzisiaj zajmuję. To jest nauczanie Słowa Bożego na rozmaite sposoby.
I wszystkie inne aktywności w moim, no nawet pisanie książek teraz jest dokładnie z tym związane, czyli żeby rozmaite aspekty Słowa Bożego, rozumienia Słowa Bożego, żeby przybliżyć ludziom, którzy na przykład wolą raczej czytać niż słuchać.
Dzięki. To w ogóle po co cię dzisiaj zaprosiłem, to też może tobie też powiem, co nie? Tak.
<laughs> Tak, bo <laughs> postanowiliśmy się spotkać, ale ja nie wiem, jaki jest za bardzo temat. Tak.
Dobrze, bo tematem nie będzie stricte, w sensie będzie też oczywiście o książce, bo w końcu twoją pierwszą książkę związaną z Tajemnym Planem sam wydałem i jestem z tego bardzo zadowolony. Dzięki. Ale to nie tylko książka, bo to jest cała historia, która się wokół tej książki, która w ogóle tą książkę w pewnym momencie przyniosła nam na świat. Bo rzeczywiście kanał Tajemny Plan to był marzec 2016 to była pierwsza publikacja, a zaczęliśmy nagrywać chwilę wcześniej i do tej pory ja już przyznam, że troszkę straciłem rachubę, bo przestałem liczyć parę miesięcy temu, ile set godzin materiałów tam było, ale chyba grubo ponad 500.
Mhm.
Grubo ponad 500 godzin materiałów biblijnych i to
Znaczy ja pamiętam moment, w którym powiedziałeś, że myśmy grubo przebili 500 godzin
samego studium regularnego.
samego regularnego studium i to było już jakiś czas temu, a potem jeszcze kończyliśmy chyba 10.
Tak.
sezon i tak dalej, więc to na pewno jest, tego na pewno jest znacznie, znacznie więcej. Samego regularnego studium jest więcej.
Bo to, do czego chciałbym cię dzisiaj zaprosić, to troszkę, żeby naświetlić może tą historię, tą opowieść, która de facto doprowadziła do tego, że mamy pierwszą książkę, w co wierzą biblijni chrześcijanie. I tych książek będzie więcej. Ale ta droga, no właśnie, no po pierwsze, to jest dobre pytanie, co sprawiło, że jednak w 2020 roku pojawiła się książka? W sensie, co tobą spowodowało, że jednak powinna się pojawić książka?
Ta książka wyszła rok temu?
Nie, zaraz, książka wyszła w tym roku przecież. 2021. To się wiąże z tym, że 2020 się w ogóle nie liczy i to czasem, wiesz, nie wiem, którą stronę to policzy.
Okej.
On był, czy go nie było, czy... No dobra, ale od 2020 myślę o tej książce, żeby ją myślałem, żeby ją wydać.
To prawda. <clears throat> Czyli pytasz, jak się Tajemny Plan zaczął?
Tak, to jest pierwsza rzecz i jak się zaczął Tajemny Plan i jak to się stało, że w końcu jednak pojawiła się pierwsza książka.
No bo Tajemny Plan się zaczął ponad 5 lat temu,
Mhm.
a książka się pojawiła prawie że równo 5 lat po tym, jak się pojawił Tajemny Plan na YouTubie.
Mhm. Miesiąc różnicy.
<clears throat> Więc myśmy wtedy byli z moją żoną po chrzcie wodnym.
Mhm.
To był styczeń 2016 roku. Oczywiście on był taką pewną, się posłużę profesjonalnym słowem, cezurą w historii naszego życia, w historii mojej wiary, mojego chrześcijaństwa, Madzi i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie jest tak, że dopiero wtedy coś się zapoczątkowało, bo mówię, to by była znacznie dłuższa historia, ale zwieńczeniem tej historii poszukiwań biblijnych, wiary biblijnej, chrześcijaństwa biblijnego, praktyki biblijnej, no było między innymi to, żeby się ochrzcić. Natomiast rzeczywiście to był pewien przełom, bo potem się zaczęły dziać inne kwestie, niekoniecznie takie, których ja bym szukał, ale modląc się takie, które ewidentnie Bóg nam podsuwał, pewne propozycje myśli i tak dalej. Wtedy, pamiętam, że wtedy jeszcze byłem biznesowo zaangażowany, jeden z moich ówczesnych wspólników, swoją drogą, któremu obiecałem właśnie tę książkę i cały czas mu jej nie dostarczyłem, więc <laughs>
To ja się tym zajmę, wiesz? Mogę się tym zająć.
mianowicie, bo ty wiesz, o kogo mi chodzi, tak?
Wiem. Ja sobie to zapiszę, wiesz?
Nie, no ale to ja mu obiecałem. W każdym razie on wtedy zapytał ni z gruszki, ni z pietruszki, bo ja już dawno nie byłem księdzem, no właśnie jakoś byłem częścią głównie jego biznesu, jako wspólnik, tam czymś tam pomagając. I on nagle pyta, czy nie moglibyśmy się kiedyś spotkać w parę osób, żebym ja opowiedział o tym, co jest w ogóle w Biblii, jak ją studiować, jak ją czytać i tak dalej, i tak dalej. I to się tak zaczęło, w sensie odbyło się pierwsze spotkanie, na to spotkanie miało przyjść parę osób, jeszcze inny wspólnik nasz udostępnił na to przestrzeń, tam jakąś salę, na której mogliśmy się spotkać, a z tego co pamiętam, na tym spotkaniu wtedy pojawiło się ze 30 osób <clears throat> zamiast paru.
Mhm. Tak.
Pamiętam, że ty się tam pojawiłeś z kamerą, ponieważ nie mogła przyjść wtedy twoja żona, żeby jej nagrać, co się to działo, bo mogłaby być zainteresowana.
Mhm.
No właśnie, bo spotkanie miało charakter, wiadome to było i jasne to było, że pewnie niezbyt katolicki, ale było dużo ludzi, którzy nie byli też biblijnie wierzący, po prostu byli w ogóle niewierzący, czy nie poszukujący czegoś i tak dalej i chcieli się dowiedzieć, co ja akurat mam na temat Biblii do powiedzenia. I teraz wniosek Nie wiem, bo to nagranie tego spotkania, ono jest na Tajemnym Planie, chyba cały czas wisi i jako pierwsze, ale chodzi o to, że nie wiem, czy ten fragment tego spotkania, kiedy myśmy rozmawiali o tym, co dalej, czy jest nagrany, pewnie nie, znaczy jest nagrany, ale był nagrany, ale nie był opublikowany, tak mi się coś wydaje.
Cały czas.
Bo wtedy ktoś tam powiedział, że okej, dobra, no to skoro tak się rzeczy mają, jak mówisz, to tu jest wiele ciekawych spraw, czy moglibyśmy się jeszcze raz spotkać i jeszcze raz. Może w ogóle zrobić jakieś parę spotkań, z góry się umówmy, że będzie parę spotkań i żebyśmy się dowiedzieli, co tam w tej Biblii się znajduje, mogli o tym porozmawiać, się nad tym zastanowić, bo to są intrygujące sprawy. No i tak się zaczął Tajemny Plan de facto. Nie było koncepcji, żeby to nagrywać, wrzucać na YouTube'a i tak dalej. To był 2016 rok i no nikt z nas nie miał, nadal zresztą nie ma żadnych aspiracji, żeby być jakimś YouTuberem czy kimś takim, to w ogóle nie ma ten kanał takiego charakteru. Natomiast później ktoś nam doradził, obydwaj wiemy kto, <laughs> że jest XXI wiek i że po co to nagrywać i wypalać płytki i dawać ludziom, że trochę jesteśmy hardcore boomerami, jak się tak zachowujemy, że może lepiej po prostu założyć jakiś niszowy kanał na YouTubie i kto z tych naszych znajomych będzie chciał, bo jest nieobecny na jakimś wykładzie na żywo, się dowiedzieć, co tam się działo, to niech sobie ogląda ten kanał. I jak pamiętasz, kanał powstał z założenia dla 50 osób, no nie?
Tak.
Czy potem uznaliśmy, że to może 150 osób się tym zainteresuje, to jest tyle, to jest nawet sama jego nazwa, Tajemny Plan, ona oczywiście pochodzi z Biblii Warszawskiej, z tłumaczenia Biblii Warszawskiej z trzeciego rozdziału listu do Efezjan, gdzie tajemnica, misterion jest przetłumaczony jako tajemny plan, który miał Bóg. No ale myśmy się nawet wtedy trochę śmiali, że ktoś, kto nie wie, co się dzieje z byłym księdzem, byłym jezuitą Fabianem Błaszkiewiczem, nagle go znajdzie i zobaczy, że prowadzi kanał Tajemny Plan i pomyśli sobie, że pewnie został jakimś czarnoksiężnikiem, czy okultystą, czy czymś takim. Ktoś tam potem logotyp wymyślił, tak, że to będzie litera T, która oznacza po prostu literę Taw hebrajską. Pan Jezus mówi, ja jestem alfa i omega, czyli ja jestem alef i taw, ja jestem początek i koniec. Taw oznacza też krzyż Chrystusowy. No więc jakby wszystko to było od początku do końca biblijne, chrześcijańskie, ale taką żeśmy mieli myśl, że jak się ktoś zaplącze taki trochę nie do końca przychylny, czy niezbyt myślący, to może można go troszeczkę strollować i zanim się nie zorientuje, że to jest chrześcijańskie i biblijne i tak dalej. No a tu, no właśnie, <laughs> tu okazało się, że historia trwa
Tak. 5 lat później, 17 tysięcy subskrybentów później.
już ponad 5 lat, 10 sezonów nagranych, regularnych wykładów na temat kolejnych ksiąg i tematów związanych z tymi księgami w Biblii. Więc tak się to zaczęło. Natomiast dlaczego, no właśnie, temu mojemu, no już dzisiaj byłemu wspólnikowi, bo ani tej, ani innej firmy dzisiaj już nie mam i się biznesem nie zajmuję, ale dlaczego między innymi jemu obiecałem, że tą książkę dam? No bo, no tak, bo ta książka to jest trochę wynik tego, że powstał Tajemny Plan, a on powstał przez to, że on kiedyś zapytał, czy nie moglibyśmy się spotkać, żeby porozmawiać o Biblii.
Mhm.
<clears throat> Książka w pewnym sensie jest właśnie, bo to jest początek czegoś, co sobie roboczo nazwaliśmy Biblioteką Tajemnego Planu, wiedząc, że tych książek będzie więcej. Wykłady te nagrywane Tajemnego Planu, one są bardzo długie. Ja tam próbuję bardzo dużo wiedzy zmieścić, ale też w taki sposób, w jaki sposób ja myślę. One są oczywiście przygotowane, tam jest plan do każdego wykładu i tak dalej, konkretne cytaty, wiem, gdzie się będę poruszał, ale nadal, no to jest sposób, w jaki ja myślę i jak mówię, kiedy myślę.
Mhm.
To są długie ciągi, one, mam nadzieję, że są w miarę atrakcyjne.
Mhm.
Jeżeli ktoś ma czas, żeby słuchać przez tyle godzin, to że to jest w miarę atrakcyjny przekaz wiedzy, dość złożonej i dość dla wielu ludzi jednak hermetycznej, żeby to zrozumieć. Natomiast ja osobiście nie lubię słuchać. Z wyjątkiem wyjątków, znaczy inaczej, lubię słuchać ludzi, lubię słuchać, nie wiem, nauczań, kazań i tak dalej, ale nie lubię słuchać, żeby pozyskać wiedzę, to, żeby to było jasne. Bo uważam, że znacznie szybciej ją, jeżeli mam przyswoić sobie jakąś wiedzę, to znacznie szybciej czytam, no bo też no, jakiś tekst jest skompilowany gdzieś, jest zapisany i znacznie szybciej ja czytam niż to, jak ktoś mówi i mam go wysłuchać.
Mhm. Mhm.
Więc w pewnym momencie, jak zobaczyliśmy, że okej, będziemy rzeczywiście ciągnąć to dzieło przynajmniej do Księgi Objawienia, idąc chronologicznie w ramach tych naszych wykładów, i nie wiadomo, ile to jeszcze będzie sezonów, jeszcze 5, jeszcze 10, no może nie 20, tak? Czy to będzie kolejnych 5 lat? Nie wiemy, może 2 lata albo 3. Natomiast są ludzie, którzy zainspirowani tym mówią, ok, ale jak wygląda ten ogólny ogląd sytuacji, tak?
Mhm.
Czyli zainteresowani i stąd ta pierwsza książka, W co wierzą biblijni chrześcijanie, ponieważ pojawiają się ludzie na tajemnym planie i mówią, no dobra, co znaczy wierzyć biblijnie?
Mhm.
Teraz mam przesłuchać 700 godzin wykładów, żeby to zrozumieć.
No nie, więc dlatego ta kompilacja fundamentalnych rzeczy, w których myślę, że ci, wszyscy, którzy wierzą biblijnie, powinni się zgadzać, powinni mieć jedność.
Mhm.
Oczywiście książka się z dwóch części składa, czyli w co wierzą, rzeczywiście takie credo chrześcijaństwa biblijnego, a pierwsza część, no żeby ludzie też czytając to credo rozumieli, że bardzo istotne są odnośniki biblijne, czyli że kiedy się posługujemy pewnymi wyrazami, to one oznaczają to, co Biblia ma na myśli, kiedy się nimi posługuje, a nie jakieś teologie, które przejęły te wyrazy, nazewnictwo i tak dalej, ale de facto są niebiblijne.
Mhm.
Tak? Czyli żeby pokazać rozmaite nurty ideologiczne, filozoficzne, myślowe, religijne, które się nazywają chrześcijaństwem i które się powołują na Biblię, a które de facto ani nie są biblijne, ani nie są chrześcijaństwem, albo są tym chrześcijaństwem w znikomym tylko stopniu właśnie bez za bardzo związku z realną Biblią, myślą biblijną i prawdą biblijną.
Tak.
Więc to jest stąd ta książka, czyli dla słuchaczy Tajemnego Planu, żeby mieli jakby takie ogólne, aha, to jest obszar, w ramach którego teraz ten wykładowca czy inny, który akurat, bo niekoniecznie ja muszę tylko na Tajemnym Planie się pojawiać, aha, to jest wykładowca, to jest to, do czego się ten wykładowca odnosi, to jest ten obszar, do którego teraz się odwołuje, tak? Czy to będzie człowiek, historia jego zbawienia, usprawiedliwienie, rzeczy przyszłe i tak dalej, i tak dalej.
I jest bardzo praktyczna. I do tego jeszcze sam dodam. W ogóle sam wstęp, którym zacząłeś, to aż przeczytam. Każde przebudzenie potrzebuje swojego wyznania wiary. To jest pierwsze zdanie, które już... Bo jedną z rzeczy, którą ja osobiście cenię w Tajemnym Planie, jest to, że Tajemny Plan zmusza do myślenia. W pewnym sensie zmusza, no ale też bardzo zachęca, niekoniecznie siłą, do tego, żebyśmy my wszyscy w końcu zaczęli myśleć nad tym, w co wierzymy i dlaczego wierzymy. A już pierwsze zdanie, które brzmi: każde przebudzenie potrzebuje swojego wyznania wiary, mówi o tym, że w sensie to znaczy, że jest przebudzenie a jeśli tak, to co to znaczy dla nas teraz? I ja, no wiesz, mam tą przyjemność, że po prostu siedzę w tym takim, powiedzmy, centrum medialnym, w małym pokoiku tutaj. I dochodzą do mnie różne wnioski, komentarze, opinie. I to jest to trochę to, co powiedziałeś, że książka zupełnie inaczej wygląda niż to, co mówisz na kanale. Że książka jest mocno Jest w sensie wartość kaloryczna tej książki jest mocno zagęszczona. I niektórzy <laughs> wprost do mnie zadzwonili najpierw, że ty, Tymek, ale to jest takie malutkie coś. Ja myślałem, że Fabian napisze przynajmniej coś rozmiarów przewodnika apologetycznego. A tutaj jest mała książeczka. No ale potem zacząłem ją czytać i zadzwonili drugi raz, żeby powiedzieć, że po prostu tą książkę, jak się ją je, no to nie jest fast food, to trzeba troszkę ją porzuć, bo tam rzeczywiście to jest, wiesz, no nie chcę ci tutaj kadzić coś takiego, ale po prostu wiem, jak dużo czasu nad nią spędziłeś, bo pamiętam ten proces i wiem, że po prostu to jest materiał przemyślany, który po prostu ma być i jest według mnie pewnego rodzaju pomocą w odzyskiwaniu jedności w ciele Chrystusa, które tym polskim, naszym, zwłaszcza w tym czasie przebudzenia, bo ten czas przebudzenia, myślę, że to ja żyję za krótko, może jakbym żył 300 lat, to może bym więcej wiedział. Ale zdecydowanie, przynajmniej po tym, co ja widzę, to widzę coraz więcej ludzi, którzy w Polsce po prostu sięgają po Biblię. Bo myślę, że to jest taka oś, to jest genialna oś w ogóle tego wszystkiego, co my robimy na Tajemnym Planie, co w ogóle ma sens w życiu. Biblia jako Słowo Boże, która jest zachęcająca, która jest otwarta dla każdego. I ten właśnie Tajemny Plan, który i ta książka, które wprost mówią, zacznij myśleć, zacznij szukać Boga, zacznij pytać Boga, czy On jest osobą, w sensie, czy ty wierzysz, że On jest osobą i zacznij się z tym konfrontować. To jest dla mnie coś genialnego. No i właśnie, książka jest dostępna już od kwietnia tego roku, 2021. Mnie to bardzo cieszy, jak widzę, że ona po prostu idzie dalej w kolejne miejsca, że ludzie z tego korzystają. Ale wiem, że idą kolejne materiały. Wiem, że po prostu pracujesz nad kolejnymi, kolejnymi książkami. I czy chciałbyś coś mniej więcej powiedzieć o tym, nad czym teraz pracujesz, nad tą konkretną kolejną pozycją? Bo oczywiście Tajemny Plan w sensie kanału YouTube'owego jesteśmy na etapie końca sezonu 10. Sezon 11 to będzie jesień 2021 roku, ale tej jesieni pojawi się jeszcze kilka materiałów drukowanych. I nie tylko.